Sytuacja Kuby jest bardziej komfortowa.
Dobra, z kim jeszcze zaczekaj, dobra?
Móc ci jakoś?
Mów do mnie. Lubię twój głos słyszeć. Tak jak sami. No jedziesz, jedziesz, mała, no.
Co mam ci powiedzieć?
Kocham cię, ale wiem, że to <laughs> nie usłyszysz. Fajnie by się było zakochać na pewno, ale to na pewno nie jest ten czas, kiedy ja mogę stracić głowę. Powiedzmy sobie szczerze, jestem w pracy, moim głównym celem w życiu jest robienie ciuchów.
Wybierasz to dlatego, że ci podobam, czy dlatego, że...
Nie, uważam, że jesteś dobrą modelką, najlepszą ze wszystkich.
No, dobrze, dziękuję.
Ej, no jesteś piękna. Ej, no serio. No.
Tak, u ciebie jest wszystko zawsze zajebiście, a potem zmieniasz decyzję, Jakub. Albo ci wychodzi z tego Balenciaga. Jakbyś zobaczyła dziewczynę ubraną tak na ulicy, co byś pomyślała o niej?
Że jest bardzo oryginalna i ma pomysł na siebie.
Im dłużej będę lepsze rzeczy robił, im będę bardziej skoncentrowany, tym będę mógł dalej z Magdą, na Magdę chociaż patrzeć, nie wiem, czy z nią pracować, ale więc myślę, że to ma sens gdzieś tam i zobaczymy. Ej, jesteś zajebista. Miazga, dzięki wielkie.